Na temat korków w Warszawie. Z tego wynika, że warszawiacy, kierowcy tracą 1,5 miliona złotych rocznie przez stanie w korkach. A dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że Warszawa, no niestety parszywy Lemingrad, co tu gadać, w którym właśnie wystarczy do rządzenia to, że pani Gronkiewicz-Waltz obiecała, że nie będzie pomnika smoleńskiego póki i kurdupel nie będzie miał tu swojego pomnika.
A tęczę odbudujemy tyle razy, ile trzeba będzie.
A tęczę odbudujemy tyle razy, ile trzeba, chociaż już ją zwinęli, bo przekręt był zbyt wyraźny z tą tęczą, prawda, jej wynajmowaniem. W związku z czym wycofano się z tego cichutko. No i niestety, można wyłącznie na tym argumencie w Warszawie wygrać wybory i za to właśnie warszawiacy płacą te 1,5 miliona, bo tu nie chodzi o nieudolność ratusza, że ratusz nie umie odkorkować korków, bo korki się oczywiście we wszystkich miastach zdarzają. Chodzi o to, że w Warszawie rządzą ideologicznie nawiedzeni wariaci, którzy sobie wymyślili i oni tego nie ukrywają, że taka jest, wiecie, koncepcja, że jak się te ulice pozwęża, jak się nawsadza jego donic takich wielkich, naustawia, chodniki zrobi dwa razy ze Świętokrzyska, polecam, sztandarowy model przebudowa Świętokrzyskiej, wcześniej przebudowa Marszałkowskiej. Takie chodniki, pełne donic, prawda, jeszcze ścieżki rowerowe oczywiście, takie, a uliczka taka malutka i wszędzie jeszcze słupków szwagier produkuje po 150 za słupek bierze i tych słupków żonych, że w ogóle nie można nigdzie, nawet karetka jak przyjedzie, to zdycha i albo pożar jak będzie, to straż pożarna nie wjedzie, bo tam są słupki.
I ścieżki rowerowe. I to rozwiązuje problem korków.
Bo jak się chamom uniemożliwi jeżdżenie samochodami, to się wszyscy przesiądą na rowery. Nie przypadkiem się minister Waszczykowski z tych prawda, rowerowego marksizmu naśmiewał. I to rzeczywiście oni tego nie kryją, że tak, są bardzo zadowoleni z tego Donicka, który zmienili Świętokrzyską. Teraz wezmą jeszcze na Marszałkowskiej, tam gdzie są przejścia, jeszcze zrobią pasy pod rotundą, żeby tam jeszcze były światła, żeby jeszcze bardziej zakorkować, żeby chamstwo nie jeździło samochodami.
I przesiądą się do ekologicznych autobusów, które jeżdżą na prąd, no i rowery, które jak wiadomo nie...
Prąd i metra, które, prawda, skomplikowane metro w kształcie takiego malutkiego takiego czegoś, takie jak...
Tak. Łatwo przynajmniej jest ogarnąć ten plan, w przeciwieństwie do innych.
Ale jeszcze do tego, ponieważ władza musi se pojeździć, a poza tym będzie w Warszawie, co skądinąd jest powodem no, jakiejś tam radości, będzie w Warszawie siedziba, o czym pisze Rzeczpospolita, Frontexu, który teraz się zmienia w Europejską Agencję Ochrony Granic. No więc staniemy się jedną ze stolic unijnych, prawda? Więc no niestety trzeba będzie...
I ci oficerowie Frontexu na rowerach będą zapewne podjeżdżali.
Nie, to oni będą mieli koguty. I pani Gronkiewicz-Waltz też na rowerze nie jeździ, jak sobie na chałturę jedzie z ratusza, prawda, bo na wykłady, to i pan rozmaity tam szefowie tego celu, oni na rowerach nie jeżdżą.
No, jak w Moskwie.
Oni mają koguty na dachach, oni sobie porobią specjalne pasy, a chamstwo niech się, prawda, przesiada na rowery albo dyma piechotą i środkami komunikacji miejskiej, bo tak jest wicie ekologicznie, ideolo.
Kotłuje.
Czym oni się różnią od komuny dawnej? No różnią się oczywiście. Różnią. Tamci nie mieli świra na punkcie rowerów, mieli inne świry.
Tak, aczkolwiek z rowerami też był pewien dowcip a propos Moskwy.
Czyli tak, warszawiacy przesiadają się do autobusów ekologicznych i to rozwiązuje problem korków, a kierowcy co?
Albo się wreszcie ta cholerna lemingoza ruszy, no i jednak zrobi jakoś referendum i odwoła tych wariatów z ratusza, bo naprawdę nie idzie przeżyć z tym wszystkim i wytrzymać. No ale to tak Warszawa, być może Pan Bóg wybrał Warszawę na przestrogę, żeby właśnie pokazać całej Polsce, jak się kończy długotrwałe tolerowanie rządów Platformy Obywatelskiej.
Kończy się drugim Amsterdamem, można powiedzieć, poniekąd.
Po tym jak...
<laughs> A w tym momencie...
Jesteś przesadnie łaskaw dla pani Gronkiewicz-Waltz i jej wybitnej ekipy.
Tak, no tak chciałem pozytywnie właśnie zakończyć.
Chyba że masz na myśli Amsterdam po właśnie Rotterdam po bombardowaniach sławnych niemieckich w 39 i 40 roku. W 40, prawda?
I tą puentą
Tak, to raczej tak.